O, patrzcie na Kajtka, do czego on próbuje doskoczyć.
Ojej, co to takiego? Jakie ładne i kolorowe. Ja też chcę zobaczyć, co to jest.
Możemy spróbować wejść na tą półkę, tylko to bardzo wysoko.
Zostawcie to mnie. Zaraz tam podfrunę i raz, dwa, trzy, będzie po sprawie.
Ojej, Marto, uważaj! Nie dasz rady!
Ale bałagan chyba nieco napsociliśmy.
Co się stało, to się nie odstanie. Ale wiecie co? To jest gra planszowa.
Jak już i tak tutaj leży, to może zagramy.
No, to rzucam.
O,
Ojej, co się stało z kostkami?
gdzie my jesteśmy?
No, to ładnie. Przyłapałem was, gagatki, na gorącym uczynku.
Panie Smoku, my nic nie zrobiliśmy.
Nie? A kto zrzucił naszą grę na podłogę?
Myślicie, że pokładanie pionków wystarczy? O nie! Wszystko się tu przy upadku pokiełbasiło.
W królewskim skarbcu jest bałagan. Instrument na bal cały się rozregulował, a ja tak nieszczęśliwie się wywróciłem, że poplątały mi się wszystkie głowy.
Musicie naprawić te szkody przed królewskim balem, więc lepiej bierzcie się do roboty. Ale to już!
Ale ambaras. To wszystko moja sprawka.
Nie, Marto. Wszyscy nabroiliśmy i teraz musimy to uporządkować. Najlepiej zacznijmy porządki od zamku. Chodźmy do sali tronowej. Uff, na zamku już wszystko w najlepszym porządku.
Teraz chodźmy na błonia pod zamkiem. Czeka nas trochę pracy.
Panie Smoku, wszystko naprawione.
No, to dobrze. Już się na was tak nie gniewam.
Jeszcze tylko pomóżcie mi rozplątać głowy i możecie zmykać do domu.
Ale te głowy są splątane.
Ale jeśli oznaczymy jakoś te głowy, to będzie łatwiej. Już wiem! Panie Smoku, lubi pan soki?
Wszystkie smoki lubią soki, ale nie każdy smak. Każda głowa lubi inny, więc uważajcie.
O, świetnie wam poszło. Bardzo dziękuję. Teraz możecie już wrócić do domu.
Bardzo przepraszam za ten cały bałagan. Oj
Oj,
Oj,
tak,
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 przepraszamy.
przepraszam.
przepraszamy.
No już dobrze, dobrze.
Uporządkowaliście cały ten bałagan, więc powiedzmy, że nic się nie stało. Ale na przyszłość uważajcie.
A ty, Marto, czemu chlipiesz?
Bo się wzruszyłam. Ja narozrabiałam, a wszyscy pomogliście sprzątać.
Oj, daj spokój, Marto. Jesteśmy przyjaciółmi. Po to są przyjaciele.
Tak, zawsze trzeba pomagać przyjaciołom i nie tylko.
No, to teraz już możemy wracać do domu. To już koniec przygody. Głowy smoka rozplątane, a w królestwie znowu panuje porządek. Niedługo spotkamy się znów w kolejnych częściach serii Pluszaki Rozrabiaki.